Widzisz, nic nam zrobić nie możesz. Stoisz po złej stronie. Ha, ha, ha. Witam was w Zagrajmy w Legacy of Kain, ludziska. W końcu nauczyłam się bronić i w końcu mogę przejść tą jakże zacną gierkę. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo naprawdę wtedy tak mi dobrze dźwięk był, ale gra musiała mi wywalić. Po prostu tak mi się skraszowała paskudnie. Wow! Kucnął. Mam nadzieję, że naprawdę mnie słychać i że gra mi już nie skraszuje. Chcę wam coś pokazać, ludziska. Ja w to nie wierzę. Nie wierzę, żeby to było możliwe. Po prostu mi się to w głowie nie mieści. Co Kain zrobi temu opancerzonemu. Naprawdę, mi się to w głowie nie mieści. Spokojnie, spokojnie, żeby nie, nie zjebać jak wtedy. No idź, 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 idź. Wyrwał mu właśnie serce przez yy, pancerz. Jakże Kaina umiejętności są zacne. Właśnie, w walce z nim mi gra skraszowała. Dobra, idźmy dalej. Jeszcze zobaczę, jak to się nagrywa, bo mam teraz taką manię na punkcie tego, że cholera mnie weźmie zaraz. No dobra, myślę, że zawsze mogło być gorzej.
Mamy obok drabinę, ale można też tak jak ja teraz zrobiłam. Przejdę sobie tą grę cudowną. Hej, zaczekajcie, chcę pogadać. Chamy! A ja tak bym chciała... Fajnie, fajna winda w kościele. To znaczy my nie weszliśmy do tego kościoła pewnie. No nie, przecież nie. O, kogo my tam widzimy? Yy, zdradzieckiego generała Kaina, o którym w całej grze nie ma żadnej wzmianki. Ale co tam? Nie czepiajmy się. Dobra, idziemy dalej. Drzwi. Umiejętności do rozwiązywania krzyżówek. I błogosławimy swój miecz. Spadaj! No. Zamknij się, nie chcę ci krzywdy zrobić. Ha! Ha, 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 ha. Bardzo, bardzo śmieszne, człowieku. Ty myślisz, że jesteś cwany? To się mylisz, to się mylisz. Bo to ja jestem cwany, nie ty. Gdyż będę królem Nosgoth. O, właśnie. Nie pamiętam finishera do miecza. Zobaczymy.
Co? Ma taki sam jak sztylet? Bez sensu. Ale lipa, myślałam, że... A co tutaj mamy? Nie wiem, czy to trzeba włączać. Tak, jeszcze nam wybuchnie w mordę. I co? Aha, tutaj ten gość stał. Teraz powinnam cię za to zabić, wiesz? Za robienie sobie jaj ze mnie. No dobra, zostali poparzeni parą. A dlaczego się zrobili zieloni? Nie mam pojęcia. Ale bym się wściekła, jakby ktoś by mi chciał właśnie zrobić y, psikusa i też by na mnie wypuścił tą parę. Dobra, zaczekamy. A teraz finish. Kurde. Poczekamy chwilkę i pokażę finisher normalny. No nie. Pamiętam, że właśnie Lawoskowi... Lawoskor... Nie, nie wiem, jak się mówi jego nick, ale... Yy, nie umiał wykonać tego drugiego finishera. Nie no. Dobrze powiedziałam, Lawoskor. No. Mi jakoś nie sprawiają problemu. W przeciwieństwie do tego, do tej sekwencji, co tutaj teraz będzie. To będzie masakra, to będzie złe. Aha.
O Jezus, nie! Jestem pro, I am handsome, I am cool. Po prostu bokiem go parowałam. Nie wpaść w parę, bo wtedy żem wpadła. O! Właśnie, nie ma się co cieszyć. Dlaczego mi się to zamyka? To chyba nie powinno. Haha, udało mi się. Mi się udało. Hej, ciekawe, co oni tutaj robią. Wskazówka bez tarczy. No jakby co, to mówcie. Może dobrze pokręciłam z ustawieniami, z dźwiękiem i może będzie akurat lepiej. Uuu. Lećmy na pochybel Sarafanom. Ale dobra, to już zakończę. Jutro dojdziemy do bossa pierwszego. Tak. Więc jeśli oglądaliście, to dzięki, miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. Teraz raczej już nocy, bo jak to wystawię, to chyba będzie już po dziewiątej. Ojej, masakra. To na razie. Pa!